Dzień dobry, dzień dobry. 29 stycznia. No pszczółki troszkę się ożywiły tutaj na północy również u nas, bo co prawda dzisiaj jest w granicach 8 stopni, delikatny wiaterek, słoneczka nie ma. To jednak widać, że już zdążyły coś tutaj posprzątać wczoraj i być może dzisiaj. Zobaczymy dzisiaj w ulach, w których ulach one są. O, tutaj też mamy piękne sprzątanie. No a skoro sprzątają, to znaczy, że funkcjonują w środku. Także zamierzam dzisiaj zerknąć. Przede wszystkim zamierzam zerknąć do tego ula, który jest tutaj taki podwyższony trochę, on jest na wadze. No bo tam już od dawna nic nie widzę, żeby na tej wadze się działo, więc trzeba by było zerknąć, czy tam cokolwiek jeszcze jest. Moim zdaniem nie ma. Tutaj była chyba mysz w tym ulu. Tutaj też widać jakieś sprzątanie. No i gdzieniegdzie te pszczółki sobie poczyniają dzisiaj w tej temperaturze. I jeszcze jutro będą chyba sobie latać. A tak to niestety się po tych dwóch dniach już skończy latanie. Także zajrzymy dzisiaj pod te wszystkie podkarmiaczki. I przede wszystkim musimy zajrzeć do jednej rodzinki, a to możemy już od razu teraz tutaj tak na wstępie, bo ona była dosyć wysoko, ta rodzinka. Nie wiem, jaki jest powód. O, kłąb już się całkowicie rozluźnił. Pięknie tutaj jest. No dobra, czyli dziewczynom tutaj trzeba by było... One w tej chwili pewnie sobie ciasto poprzenoszą. Ciasto. Pokarm sobie poprzenoszą z ramek zewnętrznych do środkowych, no skoro jest tak ciepło. Ale ja mimo wszystko akurat w tym ulu chyba położę ciasto na środek, bo to nie przeszkadza. A gdyby im coś zabrakło, to będą miały. Oczywiście zabraknąć to raczej może, ale w marcu, kwietniu, nie teraz. Bo teraz spożycie pokarmów wśród pszczół to jest w granicach kilograma, półtora miesięcznie. A one zostały zakarmione mniej więcej 18 kilogramami suchego pokarmu. Czyli każdy ul dostał mniej więcej 18 kg cukru. Za wyjątkiem tych małych, które dostały tam coś koło 14-15.
Więc pszczoły w zimę dużo nie jedzą, więc one ten pokarm mają. Problem polega na tym, że one go mają często na zewnętrznych ramkach i idąc sobie do góry z kłębem, no nie idą w bok na ramki, żeby sobie ten pokarm zgarniać, tylko właśnie jedynie w takich sytuacjach, jaką mamy dzisiaj, czyli w takich cieplejszych dniach, mogą sobie ten pokarm poprzenosić. A jeżeli nie będzie takich cieplejszych dni i nie będzie ciasta nad głową, no to niestety się osypią, mimo że pokarm jest na ramkach z boku. No to takie sytuacje to jest taka norma, więc na to też trzeba uważać. Ten pokarm zimowy, którym zakarmialiśmy pszczoły, to jest głównie ich, że tak powiem, zapas na miesiące przedwiośnia. Wtedy jest największe zużycie, kiedy matka już się rozczerwia, kiedy jeszcze nie ma dobrej pogody. Wtedy jest największe zużycie pokarmu. Oczywiście mówię o zużyciu zimowym, bo oczywistym faktem jest, że pszczoły najwięcej zużywają pokarmu w maju i w czerwcu. Wtedy, kiedy jest największa rodzina. Dobra, to myślę, że tak słowem wstępu i otwieramy parę uli. No dobra, i zabieramy się za rodzinkę z wagą. No tutaj już widać problem, prawda? W sumie nie wiem, na czym ten problem polegał. Pszczoły są u góry. Zobaczmy. Tu trochę ślisko jest. No i tych pszczół dawno nie ma. Tutaj widać, że jest wsadzony termometr. No weźmy sobie cokolwiek. No środkową ramkę którąś, o. Pokarmu to tu jest oczywiście bardzo dużo, bo musi być. No troszkę zjadły, ale co to jest za zjedzenie? No i tu nie widać, żeby się coś działo. Kłąb był jeszcze jesienią tutaj uwiązany na dole, na tych ramkach. No dobra, no to tego się niestety spodziewałem. W tym ulu. Nie mam wiedzy, dlaczego tak się stało, ale to jak to wszyscy pszczelarze zgodnie mówią, to na pewno waroza.
No niestety. Dobra, to ja ten ul zamykam. Zerkniemy sobie na ul obok. Ja również tutaj nie widziałem żadnego ruchu w międzyczasie na tym ulu. Być może być podobna sytuacja. No nie, tutaj jakąś pszczółkę słychać. Są pszczółki, funkcjonują. Pytanie, czy one tu pokarm mają. Ale to jeszcze nie czas chyba, żeby się tym martwić. To idziemy dalej. Nie są zresztą wysoko, więc może zaraz złapię ten ul i zobaczymy wagowo, jak to wygląda. No tutaj troszkę większa rodzinka. Też dosyć rozluźniony ten kłąb. Myślę, że w sobotę to by trzeba było rzeczywiście tu ciasto dawać, a może nawet dzisiaj? Może te podkarmiaczki zwinąć i rzeczywiście zacząć im ciasto podkładać jest... No nie wiem, zobaczymy. To zróbmy ten rząd do końca. Bardzo ładnie pszczółki, nawet takie spokojne jesteście. Wszystkie kłęby są rozluźnione, także one będą sobie przenosić tam pokarm z zewnętrznych. No, bardzo ładnie. Czyli co? Czyli tutaj nie mamy jednej rodzinki. Dobra. To może zróbmy ten tylny rząd. Ładnie kłąb uformowany, nie? A to jest kaukaska. Kaukaska ma jeszcze dużo jedzenia tutaj na ramkach. To tutaj na pewno nie trzeba ciasta. O, tu może nie być nic. Podobna sytuacja jak pod wagą.
Czekajcie. No tak, tutaj nie słychać nic. Także podobna sytuacja jak pod wagą. Nie ma pszczół. No to będzie pierwsza zimowla rzeczywiście, kiedy nie mam stuprocentowego przeżycia. Idziemy dalej. Tutaj jakaś garstka pszczół jest, ale pytanie, bo to jest podobna sytuacja, też są martwe. Też pewnie jest garstka pszczół z matką. Wszystko, zobaczcie, tam jest spleśniałe i tak dalej, także te pszczoły też nie przeżyją niestety. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tutaj również pusto. Nie ma pszczół. I tutaj są pszczółki. I słuchajcie, wszystkie te pszczoły były tak samo traktowane. Te miały tyle samo pokarmu, tyle samo leczenia. Tutaj to samo. Nawet chyba to są te same linie, bo z tego co pamiętam, to na końcu tu jest kaukaska, a reszta to są alpejki. I nawet od tego samego hodowcy. Także taka ciekawostka, nie? No mamy ile? 3 rodziny spadły. Bardzo ładnie, nie wiem dlaczego od północy. Idziemy dalej. Pusto. Kolejna rodzina już, która piąta, która nie przeżyła. Tutaj nie wiem, co robią jeszcze te kraty. Zapomniałem ich zabrać chyba. Pszczoły są. Również są. Także mamy piątą rodzinę, która nie przeżyła, bodajże tutaj. Tak? Dobrze pamiętam? O, to tak... Nie chciałbym być wredny, ale to była wredna matka. Jedna z ostrzejszych u mnie. Idziemy do tego stojaka.
Tutaj jest cisza. Ale tu są pszczoły. Okej. No bo właśnie widziałem, że one tu sprzątały, więc tak się zdziwiłem tą, że nie ma ich u góry. Ale czasami w tych drewnianych ulach one siedzą nisko. Tutaj siedzą już wysoko. Myślę, że w niektórych ulach już będzie można tutaj sobie ciasto położyć. Niech mają. No tutaj to już wyjątkowo do ciasta. Nawet nie będę sprawdzał, czy tu jest pokarm. Ciasto będzie podłożone. Tutaj tak z boczku, bo oczywiście nie wziąłem podkarmiaczek. Bardzo ładnie, to również alpejka. Tamte wszystkie alpejki padły, a tutaj alpejka żyje. Tu też jest alpejka, z tego co pamiętam. No i perfekcyjnie. Czyli na razie 5 rodzin z tych wszystkich. Więc został nam ostatni rząd. Teraz idziemy do rodziny, która na jesieni miała 6-7 tysięcy warozy osypu podczas leczenia. No to otwieramy. Proszę bardzo. To jest rodzina, która miała największy osyp warozy jesienią. Z tego, co mi się wydawało, to tak z 7 tysięcy sztuk. Rodzina obok. No muszę przyznać, że bardzo ładnie. O! Pusto? Tak, to jest pusty ul. Czyli szósty. I znowu zobaczmy, kiedy on się opuścił. Ale to jest najprawdopodobniej na jesieni.
No tak, to jest jesień, słuchajcie. Także rodzinka wyleciała. Ramki zostały z pokarmem. I tyle. Tutaj coś mi się cegła rozlatuje, widzę. No pszczółki jeszcze są. Tu kłąb jest w kilku uliczkach. Tak mi się wydaje przynajmniej. No dobra, powiedzmy, że jeszcze są. Pokarm też jeszcze jest na końcu ramek. No zobaczymy, chociaż tutaj również ta rodzinka taka do osypania, tak mi się wydaje, bo tak nie wiem, czy dobrze widziałem, ale być może tu być garstka tych pszczół, nie? O! A to mnie kaukaska zdziwiła. No to tutaj również nie mamy. Czyli jest 7 rodzin osypanych z... Ojej, 26, tak? No to słaba zimowla, biorąc pod uwagę to, że jeszcze tutaj chyba kilka wyznaczyłem do osypania, ze 2 albo 3, no to słabo, słabo. Całe szczęście, że nie jest gorzej, bo tutaj kilka kilometrów stąd jest pasieczysko, gdzie na 18 rodzin wszystkie ule są puste. Więc no ja się bałem, że nie będę miał z czym zaczynać również. A tak to człowiek trochę wspomoże tam znajomych. No i miejmy nadzieję, że one tu przeżyją, że tu będzie gdzie dokładać ciasto, jeśli w ogóle będzie taka potrzeba.
No dobra, to ujęcie chyba uznajemy za zakończone. W sumie to nie 7, bo tutaj w jednym miejscu jest garstka pszczół, więc jeszcze pszczółki są. Są osypane ten czerwony i ten pomarańczowy. No i tak mnie naszło, że te cztery rodziny to są alpejki. Numer po numerku od tego samego hodowcy. Wszystkie czynności przy nich robione tak samo, tak samo karmione. Na tym samym stojaku stoją, tak samo zrobione do zimowli. I dwie rodziny żyją. Tutaj nawet sporo, a dwóch nie ma. I kolejna podobna sytuacja. Mamy kaukaską. Od tego samego hodowcy, co tutaj jest kaukaska. No można się czepiać, że jest na tym, na palecie, tak? Ale to jest ta sama pszczoła od tego samego hodowcy, z tego samego roku. Tak samo karmiona. No i tutaj pszczółki nie ma, a tutaj jest dużo. No to tak losowość tych sytuacji jest moim zdaniem dosyć spora. Oczywiście ja nie mam wiedzy, jakie tu choroby i tak dalej, co tu się działo w tych rodzinach. Wiadomo, że skoro rodziny spadły, to coś się stało. Być może były bardziej odwiedzane przez sikorki od spodu i te sikorki stukały i denerwowały te pszczoły i tak dalej. Przecież mamy siatki na dole. Zobaczcie, jak tu wygląda. O, proszę bardzo. Jak wygląda deseczka pod takim ulem. To chyba nie muszę pytać, czy tu sikorki przylatują, bo to jest oczywiste, prawda? Możemy jeszcze zobaczyć tutaj, o. A tutaj są pszczoły powyciągane z dennicy osiadkowanej. Także no niestety, no pszczółki tutaj latają. Ja w zeszłym roku ćwiczyłem tu jakieś siatki takie porozkładane były, ale te sikorki i tak sobie wlatywały. Jedyne pocieszające w tej chwili, nie wiem czy to jest pocieszające, bo moim zdaniem nie powinno być, jest to, że tych sikorek jest coraz mniej. Nie wiem, co się dzieje z tymi ptakami, ale tych ptaków po prostu nie ma. Tych wróbelków, tych sikorek, no jest naprawdę mało w porównaniu do innych lat. No ale to wiecie, to nie będzie sikorek, będą dzięcioły i tak dalej, i tak dalej. Mniejsza z tym. Ja sobie podłożę parę ciast. Co tu się dzieje? A, sprzątanie, no tak.
Koleżanka tutaj sprząta. Właśnie wyleciała z ula, ale się coś zawiesiła tutaj na tym, na tej deseczce wylotowej, na wylotku. No troszkę za zimno już ci jest. No ale dobra, no ale sprzątają, no sprzątają dennicę, to co sikorki zostawiły, to jest wynoszone, tak jak widać. No i tutaj taki przykład. Oczywiście nie ma się co czepiać do tej ramki zostawionej tutaj z boku, bo widocznie nie była mi potrzebna i ją zostawiłem. Taki przykład, pszczoły są u góry, prawda? Więc normalnie podniósłby człowiek larum, że są głodne i że trzeba je nakarmić, bo one nie mają co jeść. Natomiast sytuacja tu jest w tym ulu taka, że pokarmu mamy tyle, ile mamy. Z zewnątrz owszem, już zabierają. Natomiast od środka, słuchajcie, tu jest cała decha. Więc naprawdę w tej chwili no, pozbawione sensu jest kładzenie w większej ilości ciasta, bo pszczoły nie miały jak tego wyjeść, co dostały na zimę, prawda? No i tyle chciałem pokazać, no. No i tak podsumowując, mamy końcówkę stycznia, czyli do zakończenia zimowli jeszcze troszkę czasu. Jest spadniętych chyba 6 rodzin, a siódma w tej chwili jest w małej ilości, więc podejrzewam, że też nie przeżyje. I chyba jeszcze ósmą gdzieś widziałem w takich ilościach, no nie rokujących, że tak powiem. Spodziewałem się gorszej sytuacji, bo tak jak mówiłem, znajomi z 18 rodzin mają 18 pustych uli. Tam u nich na ramce była matka w towarzystwie 15 pszczół i tak zastygła. To zostało wysłane do badania. Wyników jeszcze nie ma. No wiadomo, że to raczej będą jakieś choroby. Moim zdaniem raczej jakaś warimorfa, czyli po staremu mówiąc nosemoza. No kleszcz też się troszkę uodparnia na te wszystkie tematy nasze, które stosujemy przeciw niemu. Także pierwsza zimowla, gdzie notuję straty i to straty znaczące, bo jakby nie patrzeć, to jest blisko 30% stanu pasieki. Jeżeli 7 rodzin na 26, to myślę, że No 30% nie, ale no tak między 25 a 30. To tak trzeba liczyć. W każdym bądź razie na dzień dzisiejszy oczywiście, bo zimowla jeszcze nie skończona, nie wiemy, jak przezimowały matki w rodzinach, które wydają się duże na dzień dzisiejszy. Czy te matki będą w stanie składać jaja, czy nie zostały podziębione, czy tam wszystko w tej rodzinie wystartuje na wiosnę tak, jak powinno wystartować. Tego nie wiemy. Więc na dzień dzisiejszy z 19 rodzinami, jeśli dobrze liczę, no to jest bardzo dobry start jak dla mnie. Bardzo bym chciał, żeby tak z 15 dożyło do początku sezonu. To będzie to no, taki optymistyczny wariant w tym roku, bo biorąc pod uwagę to, jaka była zima 2022-2023, przepraszam, 2023-2024 i jaka jest zima 24-25, no to niestety, ale mrozów to my praktycznie nie mieliśmy. No widać tutaj ruchy. Mrozów my nie mieliśmy i te pszczoły powoli już wchodzą w stan zimowli taki hiszpański, że tak to ujmę, czyli no dla naszego tutaj regionu geograficznego niespotykany. No i trzeba się będzie do tego dostosować. Pszczoły też się będą musiały dostosować. Pokarm na razie jest. W 4 ulach chyba dołożyłem ciasto. Ale to ciasto jest dołożone tak, że nie zaszkodzi im. Więc raczej moim zdaniem nie było potrzeby. Chyba nawet wrzuciłem filmik tutaj z jednego z ula, jak to wygląda, że pszczoły są u góry, a ramki są pełne. Więc to tyle na koniec stycznia. No i życzę udanej zimowli, tak, wszystkim. Trzymajcie się ciepło, cześć.